Dzień dobry, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata muzyki, teatru, filmu i sztuk plastycznych. Spotykamy się w TVP Info od poniedziałku do piątku, dwukrotnie po 16 i 19. Zaczynamy. Tango to miłość, zazdrość, nostalgia, melancholia i tęsknota. Ogromny temperament i gorące rytmy argentyńskich tang zabrzmiały w Teatrze Polskim w Warszawie. A wszystko podczas koncertu z okazji 100. rocznicy polsko-argentyńskich stosunków dyplomatycznych. Warszawska Opera Kameralna rozpoczyna nowy sezon artystyczny podczas śniadania prasowego. Poznaliśmy plany repertuarowe oraz wydawnicze warszawskiej sceny, a szczegóły przekaże Państwu Mirosław Riedel. Talents Ukraine to nowy konkurs TVP na najlepszy scenariusz serialu telewizyjnego. Do 7 października swój pomysł może zgłosić każda pełnoletnia osoba z ukraińskim obywatelstwem. Do wygrania nagroda pieniężna, ale i szansa na przeniesienie na srebrny ekran zwycięskiej historii. Studenci Akademii Teatralnej w Warszawie, muzycy i legendy polskiego aktorstwa jak Emilia Krakowska, Maja Komorowska czy Barbara Krafftówna to twórcy międzypokoleniowego utworu multimedialnego Itaka, który właśnie doczekał się kolejnej, tym razem filmowej odsłony. Od nas to wszystko, ale już teraz zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z informacjami kulturalnymi, które na antenie TVP Info po godzinie 19. Do zobaczenia. Dzień dobry, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata muzyki, filmu, kultury. Spotykamy się w TVP Info od poniedziałku do piątku, dwukrotnie po 16 i po 19. Zaczynamy. Tango to miłość, zazdrość, nostalgia, melancholia i tęsknota. Ogromny temperament i gorące rytmy argentyńskich tang zabrzmiały w Teatrze Polskim w Warszawie, a wszystko podczas koncertu z okazji 100. rocznicy polsko-argentyńskich stosunków dyplomatycznych. Trio Marcina Wasilewskiego, wirtuoz gitary jazzowej z Kopenhagi i kilkunastu nowojorskich mistrzów muzyki improwizowanej to recepta na wyprzedane bilety i kolejkę pod klubem. W Nowym Jorku odbył się koncert ku pamięci Tomasza Stańki, wybitnego polskiego jazzmana i kompozytora. Talents Ukraine to nowy konkurs TVP na najlepszy scenariusz serialu telewizyjnego. Do 7 października swój pomysł może zgłosić każda pełnoletnia osoba z ukraińskim obywatelstwem. A do wygrania nagroda pieniężna, ale i szansa na przeniesienie na srebrny ekran zwycięskiej historii. Zabytkowa przestrzeń Richelieu w Bibliotece Narodowej Francji po 12 latach prac renowacyjnych otworzyła w weekend swoje podwoje. Obchodząca w tym roku 300. rocznicę swego istnienia biblioteka uznawana jest za jedną z najpiękniejszych na świecie.
I od nas to wszystko. Kolejne spotkania już jutro w TVP Info po 16 i 19, a jeszcze więcej informacji ze świata kultury i sztuki na antenie TVP Kultura. Do zobaczenia. Dzień dobry, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze w czwartek 22 września. Spotykamy się na antenie TVP Info dwukrotnie po 16 i 19. Zaczynamy. Jej działalność nawiązuje do początków opery w Polsce, a powołana została 1 sierpnia 2017 roku. Trwają obchody jubileuszu pięciolecia istnienia Polskiej Opery Królewskiej. Na konferencji poświęconej okrągłej rocznicy działalności tej instytucji była Karolina Ciesielska-Sopińska. Aż do 10 stycznia 2023 roku obrazy Canaletta z Drezna, Wiednia, Londynu, Cambridge, Mediolanu, Turynu, Los Angeles i Waszyngtonu będzie można oglądać w Zamku Królewskim w Warszawie. Wszystko to z okazji 300. rocznicy urodzin malarza. Choć nowa siedziba Universal Hip Hop Museum powstanie dopiero za 2 lata, na nowojorskim Bronxie można oglądać wystawę stałą opowiadającą o historii rapu, którego kolebką bez wątpienia jest właśnie Nowy Jork. To wszystko teraz, ale w TVP Info spotkamy się dzisiaj jeszcze raz po godzinie 19. A więcej informacji ze świata kultury w TVP Kultura i w TVP Polonia codziennie o 18:30. Do zobaczenia. Dzień dobry, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze we wtorek 27 września. Na antenie TVP Info spotykamy się z Państwem dwukrotnie po 16 i 19. Zaczynamy. W Filharmonii Narodowej zainaugurowano uroczystości sprowadzenia do ojczyzny doczesnych szczątków prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie. Wydarzeniu towarzyszył koncert Orkiestry Młodzi Polscy pod batutą Huberta Kowalskiego. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Tańca i Performansu Ciało i Umysł to jeden z najstarszych festiwali tańca współczesnego w Polsce. W tym roku odbędzie się po raz 21. Na wydarzeniu nie zabraknie również artystów z areny międzynarodowej, o czym opowie Klaudia Sikorska. Czy sztuka zawsze jest oryginalna i autentyczna? Czy kopia może być lepsza od oryginału? W Londynie przyglądamy się wystawie prac Elaine Sturtevant, amerykańskiej artystki znanej z tworzenia replik współczesnych dzieł sztuki. Szczegóły Klaudia Czerwińska. Po Lublinie, Krakowie czas na Konstancin, bo tu właśnie w muzeum poświęconym szkole paryskiej Villa Lefleur można teraz podziwiać malarstwo rozsławionej Tamary Łempickiej. Wiele prac i osobistych pamiątek będzie można zobaczyć po raz pierwszy. Teraz to wszystko, ale kolejne spotkanie z informacjami kulturalnymi dzisiaj o godzinie 19:15. Już teraz zapraszam i do zobaczenia.
Dzień dobry, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze. We wtorek 27 września na antenie TVP Info spotykamy się z Państwem dwukrotnie po 16 i po 19. Zapraszamy. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Tańca i Performansu Ciało i Umysł to jeden z najstarszych festiwali tańca współczesnego w Polsce. W tym roku odbędzie się po raz 21. Na wydarzeniu nie zabraknie również artystów z areny międzynarodowej, o czym opowie Klaudia Sikorska. W Lublinie, Krakowie czas na Konstancin, bo właśnie tutaj, w muzeum poświęconym szkole paryskiej Villa Fleur, można teraz podziwiać malarstwo rozsławionej Tamary Łempickiej. Wiele prac i osobistych pamiątek będzie można zobaczyć po raz pierwszy. Ten zabawny trik fotograficzny został wymyślony w Stanach Zjednoczonych na długo przed komputerami i programami do edytowania grafiki. Czym były portrety wielokrotne i jak powstawały? To w Katowickiej Galerii Sztuki Współczesnej BWA sprawdzał Mirosław Riedel. Ponad 150 obrazów, rysunków, litografii, plakatów, dokumentów i rzadkich fotografii mistrza austriackiego ekspresjonizmu Oskara Kokoschki będzie można oglądać w paryskim Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Wystawa zabiera zwiedzających w podróż z artystą przez wiek XX i wszystkie rewolucje malarskie, jakie w tym czasie miały miejsce. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Kolejne już jutro dwukrotnie o 16:45 i 19:15. Dobrego wieczoru, do widzenia. Dzień dobry, to są informacje kulturalne w piątek 30 września. Zapraszam dzisiaj dwukrotnie, teraz i po godzinie 19. Zaczynamy ofertą na nowy sezon Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Premierowe tytuły operowe i baletowe, spektakle repertuarowe, a także wiele wydarzeń specjalnych, koncertów i recitali. O planach na najbliższe miesiące w Teatrze Wielkim opowie Karolina Ciesielska-Sopińska. Teraz festiwal Rozdroże w Centrum Sztuki Współczesnej. Tegoroczna odsłona skupia się na twórczości artystów działających na pograniczu tańca współczesnego, teatru i sztuk wizualnych. Będzie można zobaczyć m.in. spektakle z Modeny, Lublany, Gdańska i Warszawy. Przenosimy się do Londynu za sprawą samego Jamesa Bonda. W domu aukcyjnym Christie's odbyła się licytacja 60 obiektów związanych z przygodami słynnego agenta 007. Wystawione eksponaty mają związek z 60-leciem premiery Doktora No, pierwszej części przygód najsłynniejszego agenta świata, Klaudia Sikorska. Kończymy to spotkanie z informacjami kulturalnymi w TVP Info, ale przed nami kolejne już około 19:15. Zapraszam i do zobaczenia. Dobry wieczór, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata sztuki w piątek 30 września. Zapraszam. Zaczynamy ofertą na nowy sezon Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Premierowe tytuły operowe i baletowe, spektakle repertuarowe, a także wiele wydarzeń specjalnych, koncertów i recitali. O planach na najbliższe miesiące w Teatrze Wielkim Karolina Ciesielska-Sopińska.
Trzy miasta, kilkanaście lokacji i twórcy, którzy są w awangardzie muzyki współczesnej, czyli Avant Art Festival. W Warszawie trwa druga tegoroczna odsłona tej imprezy. Uwaga, będzie głośno, ciemno i eksperymentalnie. Mateusz Baran. Teraz zaproszenie dla miłośników literatury. Już jutro pod hasłem To się musi powieść odbędzie się już 8. edycja Nocy Bibliotek. W wydarzenie zaangażowanych jest ponad 1000 placówek z całej Polski. A na koniec przeniesiemy się do Londynu. Za sprawą samego Jamesa Bonda w domu aukcyjnym Christie's odbyła się licytacja 60 obiektów związanych z przygodami słynnego agenta 007. Wystawione eksponaty mają związek z 60-leciem premiery Doktora No, pierwszej części przygód najsłynniejszego agenta świata. Klaudia Sikorska. I to wszystko od nas. Informacje kulturalne powrócą już w poniedziałek. Spotykamy się z Państwem dwukrotnie o 16:45 i 19:15 w TVP Info, a w TVP Kultura o 18:30. Dobrego weekendu, do zobaczenia.